Dzień dobry widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kqbosław oczywiście i dzisiaj witam was trochę nietypowo, ponieważ ekranem załadowania nagród finałów za rangę szóstą w końcu się trochę zmobilizowałem. Postanowiłem, że zagram sobie tą weekendu. Także odbierzemy sobie nagrody. Kiedy to nagrywam, jest aktualnie wieczór niedziela, więc poleci finał Hiszpania-Anglia. No i co, aktualnie sprawa właśnie wygląda następująco, że nagrywam to wieczorem wczesnym. Kolejną część filmu sobie dogram jutro rano w poniedziałek i film prawdopodobnie w poniedziałek wleci, przynajmniej w poniedziałek. Także co, zapraszam do oglądania. Dobra, także kliknijmy, zobaczmy, co dokładnie dostaniemy. Mamy pika 84 plus reprezentacji Euro, Tocika 94 plus. Wiem, że tylko jeden pik, no ale na więcej niestety nie było mnie stać. 2 razy 8 5 wymienne, paczka Ultimate za 50 koła, gwarantowane kwalifikacje do kolejnej weekendówki. Dużo expa, co za chwilę zobaczycie, co się wydarzy, jak odblokuję tego expa. I trochę coinsów, bo 25 tysięcy. Także zacznijmy sobie od player picków. Od tego pika euro w sumie zaczniemy. Zobaczymy, może akurat się nim zadowolimy. No, nie oszukujmy się, no nie jest to najlepszy pik, jest to Barella 86, ale pierwszy pik 94 plus Toców Ultimate w tej FIFA i zobaczmy, ta debinia. Reaguję tak, bo to jest dosyć standardowy zestaw niestety, jaki widzę. Często, przepraszam cię Barella, ale pójdzie na Quicksell, bo nie chce mi się aktualnie gdzieś go wymieniać. Za chwilę idziemy sobie szybko otworzyć paczki i teraz jedna z najważniejszych rzeczy, mianowicie przejdźmy sobie w zadanka. I w postępach, w sezonach mamy takiego pana jak Fabinho, czyli nasza pierwsza karta oficjalnie Futties, jeszcze 5 dni przed samym wyjściem eventu Futties. Także zobaczmy, właśnie zobaczmy animację. To jest okej, dobra, czyli mamy takie na granatowym tle, takie ładne żółte kolorki i naprawdę ładnie jest piękna karta. W sumie te banery trochę jak przy kartach Ones to Watch wyglądają. No i jest pan Fabinho oczywiście. Taka złocista flara, taka lekka złota flara, nie wiem, jak to nazwać, taka, no nie wiem, no ale po bokach oczywiście widzimy inne kolorki, takie granatowe barwy, granatowo-fioletowe, coś takiego. Także no 2 razy 85 plus paczka na pewno będzie nas głównie tutaj interesowała, ale oczywiście otworzymy sobie tą za 50 koła, za 125 koła. I o tej za 50 koła sobie wymiennej zaczniemy. A może akurat zobaczymy, uda się trafić coś. W pierwszej mamy Anglię, mamy SP, Bayern, to będzie pani Stanley 8-4, dobra, skipnę to, wiecie. I tak paczek mamy mało, więc nie będę tutaj jakiś cięć robił, ani nic, ale no po prostu sobie to skipnijmy, bo nie ma żadnego walkoutu, więc na listę transferową prosto, że nie wyślę go. W sensie jej. Dobra, paczka Ultimate, no dawno nie otwierałem sobie tej paczki, a w szczególności wymiennej i niestety może jakiś walkoucik? Chyba będzie, tak jest. Mamy Odegaarda, pytanie, czy przyjdzie on tutaj z kimś, czy sam? Przyjdzie sam, dobra, jest to Odegaard.
Mogę jeszcze pani Mathieu, jakkolwiek się to czyta, dobra, go sobie na listę, tutaj ci zawodnicy na Quixel. No i co, paczuszka 2 razy 85, zobaczymy. Szczerze nie liczę na nic wielkiego, zwłaszcza że jest to paczka wymienna, chociaż mamy kartę, dobra. Panie i panowie, Kanada, bramkarz. Aha, to jest ten. On ma 94, bramkarz Timber. Crepeau, jakkolwiek się to czyta, 95, czyli coś zarobimy z tej paczki. Naprawdę fajnie, bo to tylko dwóch zawodników było. Do tego jeszcze Çalhanoğlu, w sumie też sobie go wystawmy dla zasady. No raczej nie kosztuje chyba dużo. Chociaż zobaczmy. No około 30 tysięcy, więc ja go sobie później sprzedam, ale naprawdę uważam, że na plus, kurczę, na plus. Także no będzie do miniaturki na pewno, nie? Dobra, także bardzo fajnie, że udało nam się trafić tego pana Stimber 95 wymiennego. To przede wszystkim, że wymiennego i to z takiej paczki. Nie oszukujmy się, no nie najlepsze, 2 razy 8,5 tylko wymiennej. Widziałem, że wielu youtuberów, czy to tutaj u nas z Polski, czy to zagranicznym, nie oddawało z tego jakiejś karty specjalnej, tylko jakieś walkouty przeciętne, więc naprawdę wydaje mi się, że są powody ku zadowoleniu, nie? Także co, no ja nie będę przedłużał. Za chwilę lecę oglądać finał. Teraz pstryknę palcami i mnie słyszeć, jak już będzie poniedziałek rano, także uwaga. Okej, teraz kiedy nagrywam, jest godzina wczesna popołudniowa, jest poniedziałek, wyspałem się. No i co? Finał wygrała Hiszpania po emocjonującym dosyć meczu, przynajmniej w końcówce, ponieważ wcześniej, przypomnijmy, Cole Palmer jeszcze na 1-1 strzelił, ale później bramka na 2-1 Hiszpanów. Szczerze jestem mega dumny z nich, jestem zadowolony, ponieważ kibicowałem im. Swoją drogą możecie dać znać w komentarzu, komu wy na początku Euro kibicowaliście, bo moim takim szczerze pierwszym typem była Portugalia. Ale no i tak Portugalia zaszła dosyć daleko. Niestety tam w ćwierćfinale, o ile się nie mylę, odpadła. No i finał wygrała Hiszpania, na którą też dużo osób bardzo typowało. Tak, aktualnie widzicie mój skład. Mam tutaj tymczasowego do, o ile się nie mylę, 1 sierpnia Musiala i Daniego Olmo, który dostał upgrade'a dokładnie, jeszcze przez 17 dni do 1 sierpnia. Dostał też upgrade'a właśnie Olmo tymczasowy z 9.7 na 9.8, Jesus Navas z 96 na 97, który znajduje się tutaj. No i Ferran Torres również, on akurat teraz odpoczywa. Dominik Szoboszlai również odpoczywa, a właśnie, warto wspomnieć, że przez ostatni czas trafiłem Bruno Fernandesza 96, naprawdę mega grywalna karta. I do tego jeszcze pana Marquinhosa 96, takich potężniejszych trafów. Także co, czas. W sumie nawet nie wiem, za kogo my sobie do końca wrzucimy tego Fabinho, bo przecież wczoraj wieczorem kojarzę, że go odbieraliśmy.
Zobaczmy. No jest tutaj. Może zróbmy tak, dajmy sobie go póki co na razie za panią Smith wypożyczoną na ławkę rezerwowych. I dobra, niech będzie za Bruno. Widzicie, nawet +1 do zgrania da, więc idealnie. Za Bruno Fernandesza, także zagrajmy sobie meczek w Rivalsach, testujemy go, no bo tak naprawdę to no, o 19, w sensie przepraszam bardzo, po 19 porobiłem sobie wszystkie wyzwania, więc no przepraszam najmocniej, no ale na dzisiaj, kiedy to nagrałem w poniedziałek, kontentu nie ma. Będzie dopiero o 19, ja bym chciał właśnie przed godziną 19 się wyrobić ze zmontowaniem tego filmu i wrzuceniem go przy okazji, więc zagramy sobie jakiś meczek, może ewentualnie uda się zrobić parę pików, chociaż mam mało kart w klubie, ale zobaczymy, może z 3-5 pików uda się zrobić. Chociaż oczywiście mówię, niczego nie obiecuję, ale póki co lećmy z meczykiem. Patrzmy, o kurcze pieczone, mamy do czynienia z kartą 99, ej no ten Pedri to jest w dodatku, ja cię sunę, on może być naprawdę... Kogo tutaj jeszcze ma? Ma Alvarez z Aksonakiem, ma Oyarzabala w sumie, o jest Hernandez jeszcze na lewej obronie. No nie najgorsza drużyna. Ajajaj, bardzo, bardzo gównianie to zrobiłem, nie będę ukrywał tym Dezelim, nie, no niepotrzebnie tak się tam kręciłem. Zobaczmy, dobre wypuszczenie do Musiali, podajmy i na pustą bramkę, bezpiecznie, Barcola, dobrze, na spokojnie, 1-1. Znowu zrobiłem błąd. Serio, to jest rzut karny, no naprawdę, no panie sędzio, już to było bark w bark, naprawdę, no. Szanujmy się, dobra. On się patrzy w prawo, ale uderzy w lewo, ja wam mówię. Ha, wiedziałem, ja mówię. Generalnie, w sensie, no może bez przesady, że jestem mistrzem w wyczuwaniu rzutów karnych, no ale po prostu czasami umiem to jakoś przeczytać, przewidzieć. A i teraz się nie skupiłem i oczywiście Pedri na 2-1 mi strzelił. Super. Zobaczmy, Olmo, czy będzie szybka odpowiedź? Tak jest, 2-2. Świetna piłka na Alvareza. Postarajmy się wrzucić na Daniego Olmo i bezbłędnie kończy to Hiszpan, 3-2. Ojejku, co ja zrobiłem w tej obronie? No nie wierzę w to. Ale on kręci tym Millerem, no kurde, co jest grane? 4-3, ej, ale będzie, czuję, że może być serio spory wynik w tym meczu, może paść, naprawdę. Ej, naprawdę, gdzie są moi obrońcy? Co się dzieje? W sensie, okej, no teraz się już wrócili, ale ja nie mam jakiegoś bardzo ofensywnego trybu włączonego czy coś. No i rywal mnie rozpracował już chyba, 5-3. No i koniec pierwszej połowy, no nie będę ukrywał, że liczyłem na coś więcej. No ale co ja poradzę, no rywal naprawdę dobrze się rusza tymi zawodnikami, tym Gerdem Millerem, o dziwo, bo no przynajmniej ja uważam, mam takie odczucie na przykład poprzedniej FIFA, kiedy miałem jego kartę TOTY 95, nawet chyba w sumie z tego odcinek nagrywałem, to miałem takie doświadczenie, o ale piękne podanie, że on był dosyć wolny w sumie, a tutaj naprawdę jest szybki, no w sensie tutaj ma 96 overalla, no ale uważam, że to nie powinna być jakaś różnica ogromna w sumie.
Dobrze. I na pustą bramkę musiała 4-5. Nadrabiamy, nadrabiamy. Zobaczmy, Fabinho przy piłce. Nie no, jaki on jest drewniany, nie? Nie, szczerze, serio, myślałem, że jakieś lepsze wrażenie na mnie będzie wywierał ten Fabinho. No ale niestety, no jest jak jest, no. Że właśnie będzie się dosyć długo obracał i nie będzie to jakoś płynnie, elastycznie chodziło, to było do przewidzenia akurat. Jakby teraz tak się troszeczkę ten mecz, mam wrażenie, uspokoił, no ale mam nadzieję, że strzelę jeszcze te dwie bramki, przez to się tyle potrzebuję przynajmniej, żeby wygrać. Zobaczmy, wrzutka na Daniego Olmo. O kurczę, pieczone nie wyszło, ale jeszcze, ależ się rywal wylał teraz, jest remis, 5-5. Ależ błąd zrobiłem, to może być bramka. Ojejku, ale został upokorzony też Tegen teraz. No i co, ostatnia minuta meczu, wydaje mi się, że nic z tego nie będzie raczej. No teraz musiał być przechwyt, no nie, no niestety, GG, no. Ale będzie mi się przyjemnie montowało teraz to, bo ja zawsze, w sensie zawsze, najczęściej pokazuję wam tylko jak bramki strzela przeciwnika albo ja, nie? No i zawsze ucinam praktycznie większość meczu i tylko te fragmenty właśnie kiedy są bramki, kiedy padają bramki. Przez pierwszą połowę to dosłownie średnio co 3 co 5 minut padał jakiś gol, więc na pewno fajnie mi się to będzie montowało. No i co, no niestety porażka, więc cofamy się z powrotem. No kurczę, fajnie było mimo wszystko wbić te bonusowe nagrody. W sensie te upgrade'owane za 7 winów. Bo zawsze to jakiś pik z tocem jest, nie? Czy coś w tym stylu, więc zawsze jest szansa na coś dobrego ewentualnie, na jakiś foder, coś tego typu. Dobra, więc żeby nie było na pożegnanie, jeden player pick, jeden z trzech rzadkich złotych piłkarzy, 82+. Przepaliłem na to prawie cały rzadki skład, w sensie no tam się przepala 8 kart i przepaliłem aż 7 rzadkich, gdzie wystarczyło tylko dwie przepalić, no i jednego non-rare'a, więc za takie poświęcenie łapka w górę i subskrypcja na kanale, a my tymczasem otwieramy, zobaczymy, kogo uda się trafić. I kończymy bardzo przyjemnym akcentem, Pani Bros 87 jak najbardziej mi się przyda, chociażby po godzinie 19 na jakieś wyzwania. No i w tym odcinku było to na pewno na tyle, także trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!